Okej, witajcie w kolejnym odcinku Karnij się Fordem. Dzisiaj podwozimy do pracy Ewę. To ona zamawiała swojego kierowcę z podwózką do pracy. Będzie to Mustang. Czegoś dowiemy się ciekawego o Ewie, czego nigdy by nam normalnie nie powiedziała. W końcu to ona zamawiała swojego kierowcę Ubera z podwózką do pracy. Tak się złożyło, że będzie to Mustang.
Mogę to dać w tył.
To co, jedziemy. Wiesz co, masz bardzo fajny akcent.
Tak?
No.
Bałam o tym, że akcent mam taki mocny, za mocny.
Bardzo fajny, jest taki niestandardowy. Mówisz po francusku, tak?
Tak, jestem Francuzką.
Aha, okej, ale mówisz bardzo dobrze po polsku.
O, dziękuję.
Co ty tu robisz?
Zawsze mówiłam, że będę mieszkała w Polsce, bo moja mama jest Polką i już jestem od 2 lat.
Jesteś.
Bardzo tutaj mi się podoba i mniej stresu niż we Francji.
Mhm.
<laughs> Wszyscy są zdziwieni, że ja, francuska dziewczyna, przyszłam tutaj.
Mhm.
U nas we Francji wszyscy myślą, że Polska to jak, nie wiem, 30 lat temu <laughs> taka stara Polska. Że zimno, nie, <laughs> że minus 30 stopni i że nawet, że tutaj jest samochód.
Okej, czyli niedźwiedzie biegają po ulicach i
<laughs>
Polska nie kojarzy się z najbardziej rozwiniętym krajem. Tak?
Nie, mówiłam, że jadę do Polski, żeby tam żyć.
Mhm.
No a czemu do Polski, a nie na Bali <laughs> na przykład.
Słuchaj, Polska to jest trochę jak Bali. Tutaj też są piękne plaże. No, a gdzie dokładnie mieszkałaś? Pod Paryżem?
Koło Chantilly może, taki duży zamek tam jest, bardzo znany.
Chantilly. No, ale czad. Marzyłem, żeby go zobaczyć. Tam jest ten odpływ i wtedy...
Tak, <laughs> dokładnie.
I ty to widziałaś na żywo?
Tak, no tam obok mieszkam, 5 minut.
Uhuhu. Ale czad!
No fajnie tam jest właśnie.
I tam jest dużo turystów? Przyjeżdża? W sensie oglądać to miejsce, czy teraz pracujesz w firmie JKB?
Tak. Tak, znalazłam pracę właśnie z językiem francuskim, bo mogę i po polsku, i po francusku, no bo znam kilka języka i to mój atut właśnie.
Mhm. Dokładnie.
Fajny samochód.
A jakim samochodem na co dzień jeździsz?
BMW.
Myślałem, że jakimś francuskim.
No przedtem to miałam Clio. Jestem w Polsce, no to teraz muszę...
No typowo polskie BMW.
No właśnie. <laughs> Może potem kiedyś kupię sobie Mustanga.
Nie, no koniecznie.
Nie wiadomo. Myślałam, że samochód już będzie mój. <laughs>
A, wiesz co, no jeżeli chcesz, to możemy się zamienić. Chcesz się przejechać?
O! Nie, no nie.
Dlaczego nie?
<laughs>
Przestań, nie będzie drugiej takiej okazji.
No, tak można?
Zobaczymy, co na to Bartek. Call Bartek Benewiat.
Calling Bartek Benuit. Mobile.
No, musisz spróbować przejechać się Mustangiem, to bez sensu.
Siemano.
Siemano, słuchaj, powiedz mi, czy byłaby opcja, żeby tutaj kawałek sobie za miastem zrobić, jednak Ewa mogłaby się przejechać? Ona mówi, że bardzo, bardzo ma duże doświadczenie w jeździe sportowymi samochodami.
No, pewnie.
Generalnie to w Top Gearze w wersji francuskiej. To w czwartym sezonie jeździła Porsche, tak?
Możemy ją zobaczyć.
Tak, proszę.
No. Dobra, okej, hej.
Dobra, spoko.
Ekstra. <laughs>
Nie jest ubezpieczony, poza tym zostawię jej zaciągnięty ręczny. Jest dźwignia zmiany biegów.
No.
R to jest rozruch, czyli jak chcesz włączyć samochód, zawsze musisz dać na R.
Okej.
Żartuję, to jest wsteczny. A jeździłaś automatem wcześniej?
Tak, jeździłam.
Dobra, R to jest wsteczny, D to jest drive, czyli jak chcemy zmienić bieg, no dobra, jedziemy.
No to jak teraz? Na R.
A jakie masz pytania?
No na...
Nie na R, broń Boże na R, teraz na D.
Ale jak teraz? Tak?
Noga na hamulec. Jezus Maria, dziewczyno, zostaw tą nogę lewą tutaj.
No. No.
Zmień nogę na hamulec. Tą, tak. I zmień na D.
Ale jak, tak?
No. I teraz zapominasz o lewej nodze i operujesz tylko tą prawą nogą, pedałem gazu i hamulca. Delikatnie.
Troszeczkę szybciej teraz?
Nie, nie, może teraz jeszcze nie.
<laughs>
A są takie słówka, takie wykręcacze języka w języku francuskim, na przykład jak stół z powyłamywanymi nogami.
Un chasseur sachant chasser sans son chien.
To było jedno zdanie? No, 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 sacheur.
Un chasseur sachant chasser, chasser, chasser.
Sachon. Sachi. Sachi. Sachi.
No, prawie. Sans son chien.
Słuchaj, <laughs> zrobimy inaczej.
<laughs> Coś innego.
U nas to się nazywa szedł Sasza z suchą szosą. To jest to samo?
O, no, nie to samo, ale podobnie.
To znaczy to samo?
Szedł Sasza suszą szą.
<laughs>
Bo ja znam po polsku ten ksiądz.
Jaki ksiądz?
No ten takie trudne. Ksiądz jest taki...
Jaki ksiądz? Ten z Torunia?
Nie, no już nie pamiętam, okej.
Król Karol kupił królowej Karolinie...
O, no to też.
Ale z księdzem nic nie znam.
Król Karol? Jak?
Król Karol.
Król Karol?
Król Karol kupił królowej Karolinie.
No, ale tak powoli.
Król Karol kupił królowej Karolinie.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale.
Królowej Karolinie. Korale. I teraz uwaga, trudne słowo. Koloru.
Spokojnie.
<laughs> Co ty wziąłeś pod nogę?
<laughs> To co, jutro Porsche?
No właśnie, chyba nie.
Czy nie? <laughs> Nie będzie.
Ale jest, wiesz co, jest Raptor. Myślę, że Raptor to jest też fajny samochód.
O.
Jaki macie klimat w pracy?
Bardzo fajna atmosfera.
Mhm.
W moim biurze to po prostu co 5 minut się śmiejemy.
Mhm.
Nawet ciężko mi pracować, nie chciałam to powiedzieć, <laughs> ale...
To ważne, nie? Żeby się dobrze czuć w pracy.
No.
I od czasu do czasu popracować. O, fuck. Przepraszam, że to się nagrywało.
Ups. Już jesteśmy. Dziękuję.
Tak było super. Bardzo dziękuję i do następnego razu.
Dziękuję również. Okej.
Cześć.
Cześć.